Dzień dobry, witam dziś w wyjątkowym wydaniu naszego vloga. Ja nazywam się Karolina Sokołowska, jestem seks edukatorką w Erotic Med, a dzisiaj mamy dla Państwa propozycję prezentów, które można sprawić swoim bliskim z okazji zbliżającego się Mikołaja lub po prostu gwiazdki. I mam tutaj na myśli nie tylko tych najbliższych, nie tylko osoby partnerskie, ale też osoby z rodziny, których również w naszym sklepie można kupić rewelacyjne, świetne prezenty. I ten poradnik zazwyczaj piszę artykuły, w których polecam fajne rzeczy dla tych właśnie najbliższych, dla swojej drugiej połóweczki, dla osoby partnerskiej i są to prezenty bardzo intymne, ale dzisiaj chciałam troszeczkę opowiedzieć o rzeczach, które można kupić też innym osobom i też myślę, że mogą być świetnymi podarkami. Zaczynamy. Jeżeli chodzi o pary, czyli czy można obdarować jakąś bardzo bliską sobie parę,
Nie wiem, e, kogoś, kto, kogo dobrze znamy, e, kogo upodobania znamy, e, kto
nie obrazi się za tak bardzo intymny prezent, to takim podarunkiem mogą być na pewno wibratory dla par. I ja dzisiaj przygotowałam dwie opcje i będzie to wersja taka luksusowa i wersja budżetowa. Obydwa te wibratory, obydwa te wibratory dla par robią dokładnie to samo, czyli stymulują panią od dwóch punktów, od punktu G i od zewnętrznej części, czyli od obszaru klitoris. I oczywiście obydwa te wibratory pozostawiają miejsce również dla mężczyzny, aby też jakby się zmieścił i również był stymulowany tą wibrującą końcóweczką w trakcie zbliżenia. Więc jest to świetny pomysł na wspólne spędzenie czasu, na zacieśnienie tej erotycznej więzi i na zabawę jednym urządzeniem w jednym czasie. Także myślę, że to jest naprawdę świetny pomysł na prezent, zarówno dla bliskiej sobie pary, jak i również dla siebie na prezent, na gwiazdkę. Kolejnym, kolejną osobą, którą można u nas obdarować, to oczywiście dziewczyna, partnerka, wybranka. I tutaj też mam bardzo fajny pomysł, a mianowicie taki trend ostatnio, czyli jajeczka, które są sterowane za pomocą aplikacji telefonicznej. I tutaj również mam wersję luksusową i budżetową. Ta wersja luksusowa to jest marka Zalo. Śliczny produkt, naprawdę. My jesteśmy bardzo użyczone w salonie. Ona ma tutaj takie bardzo delikatne gwiazdeczki, więc widać to rewelacyjnie. Jest naprawdę pięknym produktem, pięknie ozdabianym. Tutaj jest złoto, jest platerowana prawdziwym złotem. Ma piękny tutaj łańcuszek, świetny kształt, bo również jest tutaj mm, odgięta troszeczkę do punktu G, więc ten kształt nie jest taki regularny, ale alternatywą, świetną alternatywą jest również to jajeczko, które ma spiralną fakturę, również jest sterowane za pomocą aplikacji telefonicznej, ma taką uroczą formę maleńkiej kropelki, więc także estetycznie spełnia absolutnie wszystkie upodobania. No jest w mikołajowym czerwonym kolorze, więc czego więcej chcieć od życia.
Kolejnym produktem, którym mo- można obdarować swoją dziewczynę albo też koleżankę, przyjaciółkę, siostrę, kuzynkę, są na przykład masażery bezdotykowe w stylu pingwinka. Pingwinek jest takim bardzo popularnym gadżetem, ale myślę, że można też wybrać coś innego, co jest równie piękne w kształcie i myślę, że ta różyczka naprawdę niczym nie odbiega. Zazwyczaj w naszym salonie jest, budzi taki efekt wow i bardzo się podoba i to jest właśnie ta budżetowa alternatywa. A jeżeli chodzi o luksusową alternatywę, no to na pewno jest to urządzenie marki Lelo, które posiada falę soniczną w przeciwieństwie do tego, które operuje falą powietrza. I ta fala soniczna, ona dociera w głąb struktur łechtaczki. Jeżeli chodzi o to urządzenie, to ono akurat ma tutaj bardzo szeroką tą uszczelkę, która obejmuje obszar właśnie klitorys, większy obszar niż na pewno różyczka, którą prezentowałam wcześniej, i stymuluje właśnie bardziej równomiernie rozłożoną falą, ale nie mniej intensywnie, a fala soniczna wnika w głąb struktur tkanki i stymuluje łechtaczkę na większej głębokości. Także jest to naprawdę świetny produkt. Natomiast czym można obdarować mężczyznę? Jeżeli chodzi o mężczyznę, no to na pewno można go obdarować masturbatorem i tutaj również mam wersję budżetową i wersję luksusową. W wersji luksusowej mamy to urządzenie Tengi, która, które jest naprawdę świetne. Ten produkt po prostu sprawia, że ten masturbator rotuje dookoła i wytwarza w środku taki rodzaj zasysania po prostu. Więc generalnie jest to naprawdę świetny produkt, który daje dwa różne bodźce, ale takie naprawdę bardzo mocno poszukiwane przez mężczyzn, więc jest to na pewno taka wersja, która się spodoba panom i na pewno docenią taki gest. A to jest wersja dla osób, które chciałyby może wypróbować, może chciałyby zachęcić partnera do spróbowania czegoś innego. I to jest takie jajeczko, które jest takim strokerem po prostu, czyli służy do trzymania w dłoni w trakcie, kiedy po prostu członek jest stymulowany ręcznie. Tutaj mamy różne faktury, taką falistą fakturę, ale jak wywiniemy go na drugą stronę, to ta faktura jest już troszeczkę inna. I to jajeczko jest tak fajnie skonstruowane, że może mamy tutaj taki ociekacz, który po umyciu gadżetu możemy po prostu go tutaj umieścić, poczekać aż wyschnie i do przechowania schować go z powrotem. Bardzo fajny kieszonkowy gadżet. Jest to taki produkt, który można ze sobą praktycznie wszędzie zabrać. Jest dyskretny, nie stwarza żadnych, nie wiem, podejrzeń, że jest to jakiś gadżet erotyczny. Także naprawdę świetny produkt. Jeżeli chodzi o obdarowanie na przykład mamy, ciotki, jakichś starszych, bardziej takich może osób powściągliwych, niekoniecznie takich wyzwolonych, że tak się wyrażę, erotycznie, to przypominam, że mamy rewelacyjną gamę wspaniałych feromonów i tutaj przedstawiam budżetową wersję, czyli dla niej opcję oraz dla niego, czyli można ciotkę i wujka obdarować albo na przykład babcię i dziadka. I to są feromony, które bardzo fajnie się sprawdzają, mają bardzo klasyczne zapachy. Myślę, że wielu paniom się spodobają, przypadają do gustu, są, myślę, uniwersalne.
Eleganckie, bardzo klasyczne. No i oczywiście są w wersji budżetowej, więc na pewno można sobie pozwolić na nie, nie uszczuplając jakby zbytnio swojego portfela. Natomiast jeżeli chodzi o wersję luksusową, to nie mogę nie polecić naszych feromonków, które są dostępne tylko i wyłącznie u nas i zostały stworzone z myślą o jak największej skuteczności, ale też o jak e, najwyższej jakości, jeżeli chodzi o sam efekt zapachu. Czyli nie ulatniają się po kilkudziesięciu minutach, one zostają e, z nami przez cały dzień, a nawet często po prostu, jeżeli gdzieś tam e, sobie psikamy ubranko, no to one zostają nawet do następnego prania. Są naprawdę intensywne w zapachu, naprawdę długotrwałe w zapachu, ale też jako feromony działają rewelacyjnie i to jest ta wersja luksusowa. Tutaj mamy piękne kryształki, takie oryginalne kryształki tak de facto, e, e, złocony medalion, e, piękne opakowania. Naprawdę jest to taka wersja, która na pewno jako prezent urzeknie, myślę, naprawdę każdego. E, także spokojnie można ją e, podarować komuś i ten ktoś na pewno będzie miał taki efekt wow podczas otwierania tego prezentu. A ja jeszcze chciałabym, ponieważ już dobiegamy do końca tego poradnika, nie możemy go ciągnąć w nieskończoność, na pewno mam bardzo dużo pomysłów i bardzo dużo chciałabym jeszcze opowiedzieć o nich, natomiast nie chciałabym, żeby ten filmik też trwał godzinę i żeby znudził wszystkich, także chciałam tylko jeszcze napomknąć, że jeżeli chodzi o rozdawanie prezentów, to na pewno i jako prezent, i również do rozdawania prezentów mogą posłużyć stroje Świętego Mikołaja. Także na pewno jeżeli pani dostanie taki prezent, to ucieszy on ją, a jeżeli będzie dawać taki, dawać prezent w tym przebraniu, to na pewno ucieszy on osobę obdarowaną, pod warunkiem, że jest to ktoś bardzo, bardzo bliski. Więc tutaj też na pewno w tym kierunku warto podążyć, przemyśleć temat i zastanowić się nad sprawieniem sobie takiego stroju Świętego Mikołaja, który na pewno będzie dawał taki efekt wow i też wprawił w świąteczną atmosferę. Także ja się już żegnam. Jeżeli byście chcieli jakieś fajne pomysły, ale bardziej spersonalizowane, to na pewno będziecie mogli do naszego, na nasz czat tutaj się udać, gdzie można zyskać bardziej taką spersonalizowaną poradę. Także zapraszam do korzystania z tej możliwości. Mamy też telefon. Jesteśmy cały czas w salonie w bardzo świątecznej atmosferze, więc zapraszamy serdecznie. A ja tymczasem życzę miłego dnia i do następnego razu.